Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj przychodzę do Was z niespodzianką. Będzie to konkurs. Konkurs, który mam nadzieję, że Was mile zaskoczy, ponieważ do wygrania będą nagrody, które ufundowała firma Batiste, czyli wszystkim znane szampony, suche szampony do włosów. Kochani, wiem, że lubicie konkursy, dlatego stwierdziłam wspólnie z tą firmą, że zorganizujemy ponownie konkurs na moim kanale. Tym razem każdy z Was może wziąć udział w tym konkursie, ponieważ ostatni mój konkurs dotyczył osób, które mieszkają tylko w Wielkiej Brytanii. Z tego względu, że tego typu właśnie spreje nie mogą być wysyłane poza granice Wielkiej Brytanii. Ale ja wzięłam się na sposób, znam inne drogi, jakimi mogę Wam dostarczyć właśnie te nagrody. Jeżeli wygrają osoby z Polski, czego Wam gorąco życzę, to szampony do Was na pewno na 100% dotrą. Także moi drodzy, zaczynamy w takim razie, wyjaśnię Wam, o co chodzi. Na pewno każda z Was miała jakąś przygodę z włosami. Na pewno zdarzyło Wam się kiedyś coś, co Was rozśmieszyło, coś, jaką gafę popełniliście na przykład w związku z swoimi włosami, albo też zdarzyło się coś, co zostanie Wam w Waszych głowach do końca <laughs> Waszego życia. Ja mam taki przypadek, kiedy pracowałam jeszcze w pubie angielskim, szykowałam się do wyjścia, no i myłam głowę i słuchajcie, po umyciu tej głowy, oczywiście włosów, próbowałam sobie jakoś je tam polakierować, rozczesać, no i chciałam sobie je również jakoś ładnie ułożyć na lokówkę, potem na szczotkę taką modelarki, suszarki jednocześnie, no i ta szczotka wplątała mi się we włosy, ale tak bardzo niefortunnie, że nie mogłam za żadne skarby jej stamtąd wyplątać. No i wiadomo, musiałam dzwonić po mojego jeszcze wtedy chłopaka, który <laughs> pokonał praktycznie pół Londynu, żeby mi uratować <laughs> moją głowę, moje włosy. Wszyscy się ze mnie śmiali wtedy w pracy, z tego, że właśnie z tego powodu spóźniłam się 2 godziny do pracy. Siedziałam pod prysznicem i polewałam sobie włosy i próbowałam je rozplątać. No i co? No i Wojtek musiał mi je po prostu <laughs> potraktować nożyczkami, czyli odciął mi ten pukiel włosów, nie pamiętam, w którym to było miejscu dokładnie już. Wiem, że gdzieś tutaj na górze, jak sobie próbowałam je jakoś fajnie je podwinąć, to mi ta szczotka została i nie <laughs> mogłam jej za Chiny Ludowe stamtąd wyciągnąć. Także taka była moja przygoda z włosami.
I teraz Wy, kochani, żeby dostać jedną z trzech nagród, jedną z trzech takich nagród właśnie ufundowanych przez firmę Batiste, której w ogóle serdecznie dziękuję. Takie będą właśnie zestawiki. Dwa szampony takie duże i jeden mały. Dwa szampony duże i jeden mały. Trzy takie zestawy. Ja tutaj pomieszam, bo mam ich troszeczkę, także nie bójcie się, trzy zestawy i mam nadzieję, że te nagrody Wam się spodobają. I ja jeszcze coś dorzucę do każdej z tych nagród, także nie będą to tylko szampony, ale dodatkowo jeszcze dorzucę coś od siebie. Jakąś małą drobnostkę. I tak, kochani, teraz zadanie polega na tym, żeby pod tym filmikiem napisać komentarz i opisać jakieś swoje takie wydarzenie. Śmieszne, może smutne, no nie wiem, takie, które Was załamało, takie, które Was rozśmieszyło. Wydarzenie, które dotyczy Waszych włosów, włosów Waszej mamy, taty, kolegi, brata, siostry <laughs> i tak dalej, sąsiada. Także możecie napisać historię krótką. Bardzo proszę, żeby była treściwa, żeby oczywiście się zmieścić w jednym komentarzu, bo nie chciałabym, żeby było to dzielone na dwa komentarze. Spróbujcie to napisać jak najkrócej, jak najfajniej i ja myślę, że albo wybierzemy trzy najfajniejsze komentarze, które dostaną nagrody w postaci tych szamponów i czegoś jeszcze ode mnie, albo rozlosujemy po prostu spośród tych wszystkich osób, które te komentarze tam umieściły, nagrody, trzy nagrody od firmy Batiste. I to byłoby chyba na tyle. Mam nadzieję, że zasady są proste. Macie czas do, powiedzmy, do takiego magicznego, do takiej magicznej cyfry. No dobra, niech będzie, że macie czas do 27 maja. Nie wiem, tak jakoś mi się powiedziało. Macie czas do 27 maja. Mam nadzieję, że to jest wystarczająco dużo czasu, żeby móc wziąć udział w tym konkursie. Także do 27 maja, magiczna data, o północy czasu polskiego powiedzmy, kończy się konkurs, kończy się umieszczanie komentarzy pod tym filmikiem. A zatem do dzieła, kochani, jeżeli chcecie wygrać Batiste szampony suche, zobaczcie, ile ich tutaj mam w ogóle, nie wiem, czy mi się uda je wszystkie chwycić razem. Zobaczcie, spadają mi aż, uj. Jest ich troszeczkę tutaj, takie malutkie, fajne miniaturki też są. To bierzcie udział w konkursie, jeżeli macie ochotę na te szampony. A mówię Wam szczerze, że warto. To byłoby na tyle. Wszystkiego dobrego i powodzenia życzę Wam. Trzymam mocno za Was kciuki. Pa, pa!